I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku na C S G O Skins testujemy skrzynię pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy będziemy mieli farta. No i co, przechodzimy do odcinka. Pamiętajcie, że trwa konkurs na kosę, także wpłacając z moim kodem za minimum osiem czterdzieści z kodem Kebus, który wam daje darmowe dwa dziesięć na start dla nowych graczy i dziesięć procent bonusu dla wszystkich. Macie możliwość zgarnięcia koski, także naprawdę myślę, że warto. Wpadajcie na stronkę, wpłacajcie, bo no kosa, kosa czeka na któregoś z was. A my przechodzimy sobie do skrzynek pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo to jest temat dzisiejszego odcinka. Także zaraz sobie zalosujemy, od której zaczniemy i, i będziemy lecieć. No i co, przechodzimy sobie do U S P Case pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo od tego zaczynamy. I co? Lecimy. Zobaczymy, jak to będzie szło. Zaczniemy od pojedynczego otwarcia i już dzień dobry, dzień dobry. U S P O, to jest sześćdziesiąt złotych, myślę, że to się zwraca, no. Bo Battlescar dropnął, no dobra. No dobra, wiecie, ja już tu podjarany, no to trzy lecimy od razu. Trzy lecimy od razu. No Neonoir, no fajnie jakby się zwrócił teraz chociaż. Okej. Jedno otwarcie się zwróciło, polecimy jeszcze raz. No co ty? Ty, dobra. Okej, elegancko. Kill confirmed. Jak najbardziej w porządku, jak najbardziej przyjmuję. Monster Mashup, czyli nie Neonoir, nie najtańszy, aczkolwiek no dalej na minus. Ostatnie otwarcie tej skrzyni. O, ty! Ale kolumnę sypło teraz. Ale sypnęło. No i to jest banger. To jest zdecydowany banger. Przejdziemy sobie teraz do emeczek. No, zacznijmy na spokojnie, może pojedynczym otwarciem. No nie, nie. O nie, mocne, mocne, no tak, kurde, w ogóle jakie, jakie zaczęcie, nie? Podobają, zaczynają mi się naprawdę podobać te skrzynie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Yy, dobra, Emperor. No to jest chyba najsłabszy traf z tego wszystkiego.
Tak mi się wydaje przynajmniej. No, z tego co widzę po procentach, oczywiście oprócz tej emki, no to tak... Okej, ty, poczekaj. Okej, jest plusik, bardzo elegancko, bardzo elegancko. To mi się podoba, lecimy dalej. Ja tu czekam, wiecie, na jakiegoś bangera. No dobra, dwie emki, więc dwie skrzynie się zwracają w takim wypadku. I lecimy dalej. Znowu Emperor. No chciałbym coś innego trafić, chociaż zaczęliśmy dosyć grubo, bo od Golden Coila, więc też nie ma co za dużo oczekiwać. Aczkolwiek zobaczcie, te Emperory, Hyper Beasty lecą. Lecą dosyć często, także fajna skrzynia do przyfarmienia, może pojedynczego. Mm, zobaczymy. Emperor znowu leci. No dobra, dajmy jeszcze, dajmy jeszcze szansę tej skrzyni. Być może zaraz dokopiemy się do jakiegoś diamentu. Chociaż no jeden Hyper Beast nie wróży za dobrze. No dobra, znowu, znowu jedno. Emperor tym razem. To gorzej niż Hyper Beast. Ale lecimy. Znowu Emperor. No dobra, żebyśmy nie zastali się na tej skrzyni. Ostatnie otwarcie i przechodzimy do droższych. <laughs> Ile to jest warte? No co, ty sześć stów? No i to jest banger. Dobra, sprzedajemy to. I podoba mi się. Podoba mi się to. Lecimy do A W P Case'a. Oj, no takiego Asimowa to bym przygarnął. Nawet Redline'a. Uuu, no tutaj to zdecydowanie kiepsko. Zdecydowanie kiepski start. Ale im głębiej w las, tym więcej drzew. Zobaczcie, trzy Hyperbeasty lecą, także to jest bardzo... Yy... O, to jest... Kurde, no spory plus jak na tego, wiecie, w cudzysłowie najsłabszego z tych dropów pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No dobra, dwa Hyperbeasty. O, jeden Field Tested. Prawie zwrot, fajnie. Fajnie, bo niedużo tracimy. Hyper Beast znowu. No celujemy chociaż w tego Redline'a, ale zobaczymy oczywiście, jak to pójdzie. Muszę monitorować budżet co jakiś czas, żeby nie wyprztykać się do zera. Zwłaszcza, że na koniec będziemy chcieli otworzyć e, skrzynię z kosą pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, także czekajcie. Oj, proszę bardzo. I to jest cudowne otwarcie, serio. To jest no pięć stówek, pięknie. Pięknie, bardzo mnie to cieszy. Także lecimy sobie teraz do A K czterdzieści siedem. A zróbmy jedno na sam start. Zróbmy jedno, pojedyncze otwarcie, zobaczmy, jak nam pójdzie. No widzicie, musiałem rozgrzać machinę. Teraz sobie polecimy z dwoma otwarciami. Tak stopniowo spróbujemy zagrać. Okej, Aquamarine Revenge. To jest drugi. Okej, no spoko. Zróbmy jeszcze raz w takim układzie. Znowu Aquamaryna. W porządku.
Sprzedajmy i do trzech razy sztuka i przechodzimy na trzy. Tak idealnie. No niestety trzecie otwarcie nie okazało się mm, szczęśliwym. No ale w porządku, bo teraz lecimy z trójką i zobaczymy. Ok, Neon Rider. No to to jest spoko. Ile to jest? Dwie stówki? dwieście dwadzieścia osiem. Spoko, bo to w sumie jeden skin nam zwrócił prawie trzy otwarcia. Akwamaryna, ale w słabym stanie Battle Scarred pewnie. Tak jest. No dobra, damy, damy szansę oczywiście. Nie skreślamy. Dwa redline'y, jeden w lepszym stanie. Okej, okej. No, z, z dwie skrzynki zwróciło na pewno. Znowu redline. Znowu redline. sto osiem, okej. I lecimy. No najgorsze otwarcie, najgorsze, nie ma co. Nie ma co, ale damy szansę, bo ja tu czekam na jakiegoś bangera. No, dobra, to A K czterdzieści siedem case nie sprzyja mi ewidentnie. No proszę, no. Nie róbcie mi tak. Próbujmy zatem jeszcze raz. No dobra, chociaż redline jest Battle Scarred, bo Battle Scarred, ale przynajmniej nie ma trzech Unchartedów. Lecimy jeszcze raz. Okej, dwie akwamarynki, no to to jest w porządku. O, jedna w lepszym stanie nawet, także jest zwrocik, bardzo fajnie. Jeszcze raz zalosujmy, jedna akwamarynka. O, dobra, ostatnie otwarcie robimy i przechodzimy na skrzynię kosy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Akwamarynka leci elegancko. Lecimy do Knife Case'a sto, y, tysiąc czterysta piętnaście złotych. Jakie sto? tysiąc czterysta piętnaście, no i good pięćdziesiąt procent i reszta kosek. Lecimy. Wbijajcie na stronkę po takie rzeczy. Boom. No i kończymy z gutem. E, Rust Code. To niestety zostawcie łapkę suba za to. Trzymajcie się. Yo.